Cześć, witam wszystkich serdecznie w dosyć nietypowym filmie, albowiem dzisiaj zrobiłem sobie unboxing. Będzie to unboxing telefonu Jiayu F2, którego to zakupiłem sobie w sumie już jakiś czas temu, a który teraz dopiero do mnie doszedł po miesiącu w sumie. No cóż, jest to chiński telefon zakupiony na AliExpress. <clears throat> Troszkę miałem z nim kłopotów, przyznam, ponieważ no, o ile do samej Polski przyszedł chyba w niecały tydzień, tak potem postanowił go przejąć urząd celny i skończyło się na tym, że wlepili mi cło. No cóż, trudno. I tak wyszło taniej, niż jakbym go kupował w Polsce, tak więc i tak jestem zadowolony. Czy z samego telefonu też będę zadowolony, to się zobaczy. <laughs> Ale w każdym razie, pudełko mamy proste, kompletnie, znaczy prawie nic na nim nie ma. Mamy tylko logo producenta oraz z tyłu jest podana specyfikacja telefonu w języku chińskim. Tak więc prawdopodobnie wam się ona gdzieś tu wyświetli teraz na ekranie, a ja wam tylko powiem, że telefon ma 4-rdzeniowy procesor z taktowaniem 1,3 GHz, 2 GB RAMu, 5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości 1280 na 720 oraz to wszystko pracuje pod systemem Android 4.4. Ok, dobra. <clears throat> W każdym razie przejdźmy może do otworzenia pudełka. Dosyć problematyczne to jest. Oczywiście. Ok, dobra. Tutaj mamy prawdopodobnie jakąś instrukcję. Nie, to jest chyba gwarancja. Ok, dobra. Zresztą nie wiem, wszystko jest w języku chińskim, nic nie rozumiem. Odłóżmy to. Telefon, najważniejsze. O, jest piękny, ładny, nowiutki. I odłożymy go na bok. <laughs> Tak, bo najpierw chciałbym zobaczyć, co jest w pozostałej części pudełka. I cóż, widzę, że jest tu już... O, ten. Uciekło mi słowo oczywiście. No, ochrona na telefon, którą sprzedawca dodawał. Dodatkowo mamy... Cóż to jest?
Okej. Czytnik kart SD. W sumie już jeden mam, tak więc drugi jest mi zbędny dosyć, ale cóż, może się przyda. Dalej mamy ładowarkę samochodową. Ładowarkę już normalną, tylko że nie europejską, bo taką nigdy nie wiem, jak to się nazywa, takie. Czyja to właściwie jest ładowarka? Chyba w Ameryce takie są. Takie gniazdka. Na szczęście dostałem też razem z telefonem przejściówkę. <clears throat> Dalej mamy słuchawki, które wyglądają bardzo podobne do moich Nokijnych, których w sumie nienawidzę. Ale no, zobaczymy, jak będą się sprawowały. Dosyć, znaczy w miarę wyglądają. Dobra, zobaczy się. Kabelek USB, który w sumie jest standardem obecnie. I co tu jeszcze mam? A, baterię. Tak, bateria jest osobno. Bateria jest wymienialna. Co mnie cieszy, bo ja mam talent do rozpieprzania baterii we wszystkim właściwie. No i dobra. Telefon. No cóż. Jakoś odsunę to pudełko, byście widzieli telefon. Pierwsze wrażenie. Widzicie mnie teraz w telefonie. Cholera. Mniejsza. <clears throat> Pierwsze wrażenie całkiem pozytywne. Jest lekki strasznie, Boże, w porównaniu do Motorola, której czasem używałem, a czasem nie, bo ten telefon mnie denerwował. To ten jest strasznie ciężki, a ten ledwo czuję w dłoni. <laughs> O. No cóż, dobra. Otwórzmy go sobie, tylko gdzie tu jest zaczep jest? Chwilka. O, dobra. Załadujmy baterię. Okej, wybaczcie mi mały przeskok, aczkolwiek ktoś mnie zawołał. No ale cóż, w każdym razie załadowałem baterię. Uruchommy. Dalej mnie widzicie w ekranie. Dobra, na razie nie będę tego zdejmował. Tej folii ochronnej. Albo w sumie, co mi tam po niej? Okej.
Dobra. No i cóż, co tu mamy? Na początek chciałbym zmienić język. Jest po angielsku domyślnie na szczęście, a nie po chińsku. <laughs> O, dobra. Ustawienia. Gdzie są ustawienia? Pewnie tu gdzieś. Settings mamy. Language. Język polski powinien być. Zaznaczymy. Jest. Dobra. No i cóż. Pierwsze wrażenie przyjemne dosyć. Telefon płynnie chodzi, przynajmniej teraz, w tej chwili. Tutaj jest widget na cały ekran. Ale cóż, w każdym razie ja się teraz zajmuję za poznawanie tego telefonu właściwie, ponieważ co prawda czytałem o nim trochę, ale no cóż, poznać go sam też muszę. I no cóż, napiszcie, jak wam się podobał unboxing. W sumie taki pierwszy mój to raczej niezbyt profesjonalny on był. <clears throat> I trochę też nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, ale w każdym razie napiszcie, jak się wam podobało i czy ewentualnie chcielibyście za powiedzmy jakiś miesiąc albo krócej nawet jakąś może recenzję tego telefonu, ponieważ tego akurat modelu jeszcze nie ma na YouTubie, z tego co patrzyłem, przynajmniej na polskim YouTubie. No i cóż, w każdym razie czy chcielibyście recenzję jego? Jak go poznam, ocenię, porównam z innymi telefonami w podobnej cenie, bo mam znajomego, który ma Xiaomi Redmi, chyba tak się nazywa, nie pamiętam. <clears throat> I on kosztuje w sumie bardzo podobną cenę co tego, tylko że ma mniej RAMu. <clears throat> I no cóż, w tym filmie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnych. Heja!